To będzie pierwszy odcinek z serii nowej. Nie, nie zdążyłem. <coughs> Ghostcraft. Ogólnie chodzi o to, że jest jeden duch i wielu innych. Wielu innych próbuje zabić ducha. Proste, przejrzyste i nawet nie trzeba się o coś pytać. Za minutę się mecz zacznie. Nie, kończy się mecz, pół minuty się czeka na rozpoczęcie kolejnego potem. O, przycina mi przy skokach. Op. Op, op, op. Opa, Miki Star. Przywitajmy gościa specjalnego. Wspólnota Minecraft. Witaj. Cześć, wspólnota Minecraft. Halo. Halo. Dobra, coś nam przerwało.
Pan Śmietanka!
Dobra, nie udawaj sławnych ludzi. Koniec.
Pan Śmietanka!
Koniec zabawy w sławnych ludzi.
Taki porównał dostał, że mu w dupę wlazła. Okej, powtórzę mój tekst, który zawsze powtarzam. Zapalniczka na Survival Games równie dobrze możecie sobie w dupę wsadzić, a potem dać ją Kaszyńskiemu, żeby się połaskotał.
Dobra, nie jesteśmy duchem, jesteśmy menikiem.
Dupą.
O, już workbencha postawił ktoś. Op. O, bomba! Uciekamy od pikania, uciekamy od pikania. Wiejemy, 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 wiejemy.
5 ria.
Ogólnie gdzieś słyszę, jak ktoś się bije, więc wieje.
To odgłosy gąbka pod prysznicem.
No dobra, koniec obrażenia ludzi, Miki. Przepraszam, wspólnota Minecraft. Zapomniałem, jak tu wejść na górę, kiedyś umiałem.
Miki moment drugi. Kiedyś umiałem, ale się zjarałem.
Kiedyś znałem. Ogólnie mam 10...
Całkiem niezła.
Ogólnie mam arsenał 10 śnieżek. Na tym serwerze... No, już zabili Ghosta.
L5 ria.
Nie wiem, po co kompas. Ale dobra tam.
Teraz będziemy, nie wiem, że medicalem, jeśli się przyzwyczaiłem.
Odpowiem na pytanie, za ile zrobimy razem jakieś Survival Games czy jakąś pracę na serwerze. Odpowiem wam.
Nigdy.
Nie, uwaga, uwaga, Miki liczy, to trochę potrwa. Żartuję, Miki jest dobry. Znaczy Miki, wspólnota, okej. Okay. Równie dobrze od razu podaję dokładną datę, 700 dni.
Au. Hop, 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 hop.
I on właśnie teraz atakował.
Hop, padli.
Ej, a weź zaatakuj.
Nie, nie będę atakował innych wspólnot. Ogólnie wspólnota w poprzedniej ogłosiłem wynik swój na poprzednim, drugim odcinku z moich Survival Games ogłosiłem wynik swój na parku Easy 2. Wiesz, jaki był.
Mhm. I jeszcze dzisiaj go pobiję.
Jesteś
Zobaczycie. Jeszcze dzisiaj mówi 29 grudnia. Dzisiaj zostanie czas pobity, bo Minecraft z Cangim pokazał mi jeden sztych, którego nie wykorzystywałem, bo grałem uczciwie, wiadomo. O, uciekł duch. Przestraszył.
Uciekł.
Uciekł.
Zabił mnie.
<laughs>
Dobra, wrócimy do lobby. Szybki look na zegarek. Malutko. Mamy 5 minut dopiero nagrania. O, tu się za chwilę zacznie. Ogólnie jestem fanatykiem YouTube'a. Bardzo długo próbowałem. Dobra. O, jakie ładny. Jaki ładny skin. O. Lol, dobra. Jestem... Ała. Chodź tędy.
Tak ogólnie to wiadomo, kto jest z nas lepszy w parkurzeniu. No ja. I musisz to przyznać.
Nie kłam widzom. Moi widzowie wiedzą, że to ja.
Okej, to wiesz co? Za 2 lata wpuszczę, <laughs> za 2 lata wpuszczę Escape'a i zobaczymy. Ja jestem twoim widzem. <laughs> Nie.
Mój jedyny widz. Dobra, puść mnie, jestem zajęty.
Agent Leo.
Zabił mnie.
To ten gościu?
Dobra. Znowu mnie zabili, jakoś dzisiaj mi nie idzie.
Ja ci to powiem dlaczego.
Back to lobby.
Mogę jedną mapkę.
Jeszcze.
Mogę jedną mapkę.
Ach, pełna. To.
Mogę jedną mapkę.
Co to za mapka? LOL, co ta?
Mogę jedną mapkę.
Blokowałeś.
Mogę, mogę, mogę.
Jest nagranie.
Proszę.
Nie.
Wiem, że nagranie, ale ja się wygłupiam. Plasie, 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 plasie.
Nie.
O parkour. <laughs> Zobaczymy, kto pierwszy spadnie.
Op.
Ignacy, teraz ja.
Ale ludzie, gdzie ja jestem? Odpowiedź, jesteś w dupie. Mam taki ładny promień, który tak emanuje ładne światło.
Z baconu.
Co mnie bije? Masz.
Zabili bossa już.
Wiem. Się wkurzyłem, bo mnie walnął. Chciałbym raz wam pokazać szybki luk na zegarek.
Okej, jest już późno, więc musimy kończyć. Ja jestem Cangi.
Nie. Nie jesteś, to jest wspólnota Minecraft. A nie kończymy. Pokażę wam jeszcze jedną.
Coś tam napisał? Chyba, że jesteś na sukinsyn.
Jest.
Nie!
<laughs>
Trzeba było napisać, tylko po polsku mu odpisz.
O, o. Dobra.
Napisał, że to my jesteśmy.
No już słyszę ducha.
A ja go widzę.
Miki jest niewidzialny.
Patrzyłem na ciebie.
Gdzieś on musi być. Być do szczarcia. Oj, chmurka. Przez chmurkę będę gorzej widział. Spadnę trochę niżej.
Jakiś chętnie zawsze jest pomocny.
Wspól sieci. No, wyrąbali ducha. Spadamy. Szybki luk na zegarek. No chyba nawet jeszcze jedną zdążymy, skoro tak szybko.
Mogę poparkurzyć? Proszę.
Nine.
Wiem, że jestem u ciebie w domu i w ogóle, ale daj poparkurzyć.
Won. No idź.
Tak w ogóle to tak. Odwiedziny. Przychodzę o 6. Ej, siema Cangi, to może coś nagramy raz. No spoko, spoko. Teraz jesteśmy, uwaga, jest godzina 23. I no, ale nie nagrałem.
Tu musisz wskoczyć na linię.
A. Nie.
Jestem o ciebie lepszy, udowodnię to wskakując dalej niż za pierwszym razem.
Dobra, nagram do 10 minut i daję nagrywać w wspólnocie. Dziś myślałem, że to duch.
Odcinek będzie z serwera. Rolsika. On się chyba inaczej nazywa, ale ja go mówię Romsik. Właśnie tak się chciałem spytać. Co to jest za pik? Pik, pik.
Au. Au, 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 au. Trzeba uważać na ducha, nie, bo cię...
Szybko masz?
O, teraz. Ha, ha.
Ho, ho, ho. On jest źle nastawiony.
A, zabili mnie. Dobra, to będzie koniec tego odcinka. Do zobaczenia.